Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Na dworze zimno, przy pszczołach to, co było do ogarnięcia, jest ogarnięte. No cóż, moi drodzy, zostają prace w pracowni i ja tutaj jeszcze mam do dorobienia kilka ulików weselnych. I one są tutaj na jedną, drugą ramki wielkopolskiej. Trzy ramki wchodzą do tego ulika. Jest tutaj komora na ciasto. W spodzie, jak widzicie, jest wentylacja. Do komory z ciastem pszczoły mają dostęp tutaj przez ten otwór. Jest on zakratowany. Dlaczego? Dlatego, żeby nie dostała się matka bezpośrednio do komory z ciastem, żeby jej nie uszkodzić. To wszystko, wszystkie elementy, które tutaj są powycinane, są składane, raczej sklejane klejem polimerowym. Wszystko trzeba odpowiednio długimi wkrętami jeszcze skręcić, żeby w razie upadku taki ulik, gdyby upadł, żeby nie rozsypał się na drobne kawałki. Tutaj, jak widzicie, jest już zrobiony również daszek. Jeszcze ranty będą tutaj objechane, żeby wyrównać to wszystko. Wiele rzeczy jest do zrobienia i między innymi jeszcze muszę zrobić sporo ramek, troszkę powałek. To wszystko jeszcze zanim sezon się zacznie, bo później, jak wiadomo, już nie będzie na to czasu. Słuchajcie, w sezonie robię jakieś tam ilości matek pszczelich po matkach reprodukcyjnych, głównie cele. Jeśli ktoś byłby zainteresowany takowymi matkami, zapraszam do kontaktu. Tutaj, jak widzicie, kleję to wszystko, tak jak już wcześniej powiedziałem, na klej. Później to wszystko wkręcam na wkręty, najzwyklejsze czarne wkręty. Długie wkręty oczywiście, żeby głęboko wchodziły. Tutaj, jak widzicie, już mam kilka elementów przyłożonych. Tutaj, gdzie komora, to wkładam sobie styropian, dlatego żeby ułatwić sobie przyłożenie jednej ze ścian.
I to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie i do następnego.